Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Hardline. No cóż, wracamy do Hardline'a na małe co nieco. Wczoraj, jeżeli nie widzieliście, to wrzuciłem Advanced Warfare, tak więc miłego oglądania. Małe co nieco tam powiedziałem na temat Black Ops 3, aczkolwiek jeszcze będę mówił na temat Black Ops 3, na temat tego, co pojawia się w sieci, właśnie co będzie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, czyż nie jest to bardzo podobne do Advanced Warfare? <laughs> No niestety, miałem tutaj taką sytuację, nie wiem czemu, ale po patchu dosyć często właśnie takie sytuacje mi się zdarzały. Teraz już wszystko będzie dobrze, ładnie, pięknie. W pewnym momencie będzie jeszcze przycięcie filmiku, no bo wiadomo, nagrywarka musi zrobić coś takiego. <laughs> Tak więc musiałem zrobić małe synchro, ale do tego już oczywiście się przyzwyczailiście. Słuchajcie, w tym filmiku, jak widzicie, gram Double Barrel Shotgun, czyli tak zwaną rururką, dwururką, która, no, wypowiem się oczywiście na sam koniec, jak się zachowuje, czy jest dobra, czy nie jest dobra. W każdym razie powiem, jak odblokować te zadania, jak najłatwiej mi było je odblokować, bo myślę, że większość z Was już bardzo dobrze zdaje sobie z tego sprawę, jak to zrobić, ale ja po prostu podam Wam, jakim sposobem, bo niestety, ale jest pewne zadanie, które sprawiło mi dość duży problem i gdyby nie pomoc tutaj jednego z Was, no to pewnie wbijałbym to w wieczność. I nie mówię tutaj oczywiście o tych czterech magicznych atutach. Słuchajcie, co trzeba zrobić? Przede wszystkim musimy oczywiście zrobić zadanie naszego szturmowca numer 1. Żeby to zrobić, oczywiście, no to nie jest już jakiś wielki problem, ponieważ musimy mieć odblokowane dwie brązowe gwiazdki właśnie jako szturmowiec, a więc musimy małe co nieco pograć. Nie jest to zbyt długo, nawet nie pamiętam, ile tam punktów trzeba by wbić, ale wbijacie to błyskawicznie. Do tego oczywiście 10 zabójstw z shotguna lub też z karabinków bojowych, które mamy dostępne w tej klasie, a także musimy dostarczyć amunicję dla naszych ziomeczków w ilości 10. Tak więc tutaj akurat ten problem to nie problem. Następnym zadaniem, jakie musimy zrobić właśnie w klasie szturmowca, to jest zadanie numer 2. Musimy mieć zaodblokowane zadanie numer 1, no i zdobyć 7 gwiazdek brązowych w tejże klasie. To już trochę dłużej trzeba pograć, ale to też nie jest jakiś wielki problem. 25 fragów jak musimy wbić shotgunem lub też właśnie tymi karabinkami, które mamy dostępne, a także musimy odbić pociski w ilości 250, bo tak to można przeliczyć.
Każdy jeden pocisk to jest jeden punkt, no i musimy takich punktów zdobyć 250, tak więc tutaj to nie jest jakaś wielka filozofia. Aczkolwiek z tym zadaniem w następnym tym poziomie odblokowywania spotkałem się z dosyć dużym problemem i zaraz powiem, o co chodzi. Żeby w ogóle podejść do kolejnego zadania, a więc tego naszego magicznego syndykatu, no to tutaj musimy mieć przede wszystkim troszkę więcej pograne, a więc musimy mieć odblokowaną tą złotą gwiazdkę w służbie szturmowcem i to jest po raz kolejny ponad 260 tysięcy punktów expa. Do tego musimy zakupione mieć 10 gadżetów lub i dodatków do broni, broni i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj nie ma żadnego problemu. No i musimy mieć odblokowane zadanie numer 2. No i żeby już tutaj walczyć oczywiście o te nasze kolejne odblokowywania, to już zaczynają się po raz kolejny schody, a więc 200 fragów to nie jest jakiś wielki problem, ponieważ to się wbija w trakcie grania, zdobytych shotgunami lub też właśnie karabinkami bojowymi. Do tego musimy odblokować 4 punkty reputacji w kolejnych 10 meczach i tutaj muszę Wam powiedzieć, że nawet sprawdza się TDM bardzo dobrze, ale pod warunkiem, że będzie w Waszym teamie haker, który będzie obdarzał Was tymi atutami. To nawet chyba szybciej się wbija niż na Hotwire, gdzie na Hotwire mieliście taką pewność, że tam to wbijecie, ale tutaj może takiej wielkiej pewności nie ma, ale szybciej haker jest w stanie rozdawać te atuty, tak więc on może naprawdę w miarę szybko w czasie takiego jednego TDM-u wam podrzucić te 4 atuty. Jeszcze wy do tego możecie też spróbować coś z tym zrobić. Musimy też zdobyć monety za udostępnienie naszej amunicji tutaj ziomalom i trzeba takich 15 monet zdobyć. To jest akurat też dosyć proste, ponieważ każdą jedną osobę, którą widzicie, że potrzebuje amunicji, wystarczy jej podrzucić tą amunicję i w tym momencie uzbieracie małe co nieco, tak więc tutaj spokojnie na mecz możecie z 3 nawet wbić takie uzupełnienie amunicji. Ale to ostatnie zadanie, a więc monety za naszą tarczę balistyczną, tutaj jest już pewien problem, ponieważ żeby odblokować te monety, no to niestety jedna moneta równa się 100 punktów, a 100 punktów to jest 100 strzałów. I tak jak te 250 to nie był jakiś tam problem, bo to jest jakieś 2,5 gwiazdki, czy tam 2,5 monety, tak tutaj no niestety, ale słuchajcie, jest to problem, ponieważ jeżeli gracie na TDM-ie nawet, na takiej mapie typu dzielnica, to bardzo często zdarzyć się może tak, że ktoś wam po prostu zrobi plecy, czy nawet ktoś zacznie do was strzelać z boku. Tak więc musicie stać jak osioł w jednym miejscu Tak żeby ludzie was <laughs> widzieli, żeby do was strzelali, a jeszcze do tego, żeby wam nie podrzucili na przykład granatu. To jest niestety irytujące i wkurzające, bo sam takich monet wbiłem dwie i stwierdziłem, że chyba wieczność właśnie to potrwa i wbijanie tych kolejnych monet to jest prawdopodobnie niemożliwe. Znaczy możliwe, ale bardzo, bardzo długotrwałe. Dlatego też umówiłem się tutaj z jednym z was i no po prostu strzelał do mnie ten ktoś z pistoletu maszynowego o najsłabszym działaniu, o najszybszej jakiejś tam skuteczności, czy tam szybkostrzelności, z tłumikiem jeszcze, tylko po to, żeby po prostu ten jeden strzał oddać, te kolejne strzały oddać, setki strzałów oddać w moją tarczę. Ta tarcza po jakimś wbiciu, nie wiem, dwóch monet, mniej więcej, no może nawet nie, ona się rozpada, tak więc musimy się zabić, musimy znowu, że tak powiem, iść w wyznaczone miejsce i czekać na to, aż ktoś do nas będzie strzelał, tak więc to jest wkurzające, to jest naprawdę irytujące. Ale jest to jak najbardziej do zrobienia z kimś znajomym w drużynie przeciwnej. Tak więc tak polecam, jeżeli chcecie szybko to odblokować. Ja naprawdę nie miałem czasu na to, żeby czekać po prostu, aż ktoś łaskawie będzie do mnie strzelał i nie pomyśli o tym, żeby rzucić na przykład granatem czy koktajlem Mołotowa we mnie. To właśnie w ten sposób możecie spokojnie te wszystkie monety powbijać. I teraz odblokowałem to wszystko w międzyczasie, słuchajcie, bo to jest bardzo ważne. Na zadaniu numer 2 właśnie naszego szturmowca odblokowujecie Bald Eagle. I tak, wiem, że Bald Eagle to jest tak zwany bielik amerykański, jeżeli tak to można nazwać, jeżeli tak tego orła się nazywa, chyba tak, bielik amerykański. Tak wiem, że to jest właśnie określenie tego bielika, że to nie jest łysy orzeł, aczkolwiek bezpośrednie tłumaczenie to jest dokładnie łysy orzeł. Tego się nie zmieni. Bo ktoś ostatnio zwrócił mi uwagę. Bekę z tego kręciłem niesamowitą. Ale dobra, słuchajcie, wbijacie to, odblokowujecie właśnie Desert Eagle, że tam Bald Eagle i tego shotguna. I właśnie, jaki jest ten shotgun? Przede wszystkim, no, trzeba przyznać, że jest skuteczny, jest naprawdę mocny, z dosyć dużych odległości, w dużym promieniu ściąga przeciwników. Z tym, że oczywiście ma on dosyć duży minus, nawet dwa, a więc przeładowanie jest bardzo długie, do tego ma tylko te dwa pociski, tak więc musicie pamiętać o tym. Ja w większości przypadków, żeby mieć pewność, że zabiję klienta, strzelam dwoma pociskami od razu.
Chyba że zdaję sobie sprawę, tak jak na przykład chociażby w tym miejscu, że akurat może tu ktoś siedzieć, może będą dwie osoby, tak więc wtedy ryzykuję. Strzelam tylko raz, wykorzystuję drugi pocisk i potem ewentualnie dokończam sytuację moim Bolt Eagle. Tak więc jeżeli macie tą broń, to najlepiej właśnie zaopatrzyć się też właśnie w Bolt Eagle, który jest świetny po prostu i bardzo pomaga nam w kryzysowych sytuacjach. Shotgun, tak jak mówiłem, on jest bardzo skuteczny i wydaje mi się, że jest najskuteczniejszy ze wszystkich shotgunów, które są dostępne w tej klasie. Z tym, że akurat tak jak widzicie, ja gram na chyba akurat broń sobie dobrałem, może nie tak, mapa mi się nie dobrała do broni, tylko broń sobie dobrałem, najgorszą jaka możliwa, jeżeli chodzi o tą mapę. Bo jest to mapa otwarta, nie jest to mapa taka typowa walki w zwarciu, close combat, gdzie chociażby może się sprawdzić taki shotgun na dzielnicy, właśnie na jakichś zamkniętych mapach, czy w budynku chociażby na napad na bank i tak dalej, i tak dalej. No zobaczcie ten shotgun, z jakiej odległości potrafi ściągnąć. Ale właśnie, to jest ważne, żeby na bliski kontakt tej broni używać. Co prawda sterowanie tym shotgunem, a więc obracanie się, ono jest troszkę takie kamienne. Słuchajcie, macie długą tą lufę. Mam wrażenie, że właśnie w ten sposób pomyślano o tym, że masz długą lufę i że nie powinno być tak, że ty z tą długą lufą się po prostu obracasz jak z pistoletem maszynowym, który trzymasz blisko, blisko siebie. I to jest dobre, to jest bardzo fajnie pomyślane. To trzeba o tym pamiętać, że niestety, ale ta nasza lekkość w poruszaniu się jest troszkę ograniczona. No i tu akurat ten shotgun właśnie ma to do siebie. Tak więc no, jak najbardziej tylko i wyłącznie mapy do close combat, takiej walki w zwarciu. Jestem w ogóle ciekaw, jak będą wyglądały kolejne mapy w premium, czy generalnie jako dodatki, bo jestem ciekaw właśnie, czy będą takie mapy typu dzielnica. Ja, słuchajcie, nie wiem czemu, jestem szczerze mówiąc sam zszokowany, ponieważ ja raczej nie przepadam za tego typu mapami, typu on, tak jak na przykład w Call of Duty Nuketown, czy teraz nie pamiętam, jak się nazywa, Hijacked i tak dalej, i tak dalej. Zawsze mnie wkur tego brał, niesamowity, jak ludzie wybierali tylko i wyłącznie to. I nie za bardzo przepadałem za jakimiś mapami malutkimi, także w Battlefield 3, czy no chociaż akurat trzeba przyznać, że Close Quarter było świetnym dodatkiem i tam akurat fajnie się grało. Te mapy były dużo, dużo mniejsze i zamknięte, ciasne.
I tam akurat się fajnie grało, ale normalnie dzielnicy to bym nie znosił, nie wiem, tego typu mapy ja nie znoszę. A akurat dzielnica, nie wiem czemu, ale ona mi tak strasznie przypadła do gustu. Ja, słuchajcie, ja ją uwielbiam. Ja wiem, że tam jest jedna wielka, debilna jatka, w której po jednej stronie są ludzie, po drugiej stronie są ludzie i jeszcze do tego oni najczęściej resp jest jakiś popieprzony, gdzieś tam wywala ludzi w kosmos, kurczę, respią się nam za plecami i tak dalej, i tak dalej. Ale co jest jedno rewelacyjne akurat na tamtej mapie, ja to uwielbiam. Ja uwielbiam, jak już się wbiję, ja mogę nawet z 10 razy zginąć, ale kiedy ja już się wbiję na resp przeciwnika, to zaczyna się dopiero jazda. I to jest właśnie fajne, kurde, to mi się tam tak strasznie podoba, bo w Call of Duty jest troszkę inaczej, bo wtedy no, najczęściej tam ludzie strzelają naprzeciwko siebie, tak jak chociażby na Nuketown, snajperzy po jednej stronie, po drugiej stronie snajperzy i po prostu jak tylko wystawisz głowę zza rogu, no to bum, leżysz. A tutaj jest troszkę inaczej. Oni co prawda, owszem, siedzą na miejscu z tymi dupami, ale można się przebić po prostu na ten resp. Można i zrobić tam niezłą jatkę. Zresztą ja chyba nagram coś takiego, bo ostatnio zagrałem sobie i nawet nie nagrywałem tego materiału. Zagrałem sobie na właśnie dzielnicy. Chyba karabinem szturmowym wtedy grałem. I w pewnym momencie mówię, no kurde, no ci snajperzy troszkę mnie irytują, ja może zrobię trochę inny bajer. I słuchajcie, zacząłem grać dokładnie tak jak oni, a więc snajperką. Wow, słuchajcie, co tam się działo? Jakie ja tam miałem łatwe fragi, ile ja tam miałem headshotów, to jest, przechodzi ludzkie pojęcie, ponieważ ci ludzie w ogóle nie ogarniali. Oni nie patrzyli w ogóle, gdzie oni strzelają. Oni się ustawiali na ulicy, gdzie ja bardzo dobrze wiedziałem, gdzie oni są. Wystarczyło wejść do jednego z budynków, zawalonych budynków i strzelać z samego końca mapy do nich. To było tak proste i tak dziecinne, jak odbieranie dziecku właśnie cukiereczka. No kurde. Jeszcze trzeba pomyśleć od czasu do czasu, jak grać tą snajperką. Jeżeli gracie właśnie snajperem na mapie typu dzielnica, ustawiacie się na samym końcu, obstawiacie się, co jest bardzo mądre, obstawiacie się tymi magicznymi minami laserowymi, to owszem, róbcie to. Ale też jeszcze pamiętajcie, że ktoś z drugiej strony może też używać shotguna, snajperki, że ktoś może was ściągnąć bardzo łatwo, ponieważ on bardzo dobrze wie, z której strony wy stoicie. Tak więc, kurde no, trochę pomyślunku. To jak widzicie, no shotgun sprawdza się po raz kolejny w hotelu, no po prostu wymiata się tych ludzi jak dzieci. <laughs> To mi się podoba, słuchajcie, ja lubię takimi właśnie wąskimi korytarzykami wbić się, kurczę, spróbować zabić przeciwnika. Jest to dla mnie naprawdę pocieszna wtedy forma gry. No ale to oczywiście wszystko tego, co kto lubi. Po raz kolejny mam, tak jak w Battlefield 4, zauważyłem, że najmniej gram klasą szturmowca.
Co jest trochę może dziwne, bo klasą szturmowca, nie szturmowca, przepraszam, nie szturmowca, bo mylę teraz klasy, klasą operatora akurat to jest Battlefield Hardline. Klasa operatora jest bardzo prosta, no ja bym powiedział, że ona jest banalnie prosta, tym bardziej z niektórymi brońmi. Ja już mam co prawda jeszcze odblokowany ten ostatni ARM, jak dobrze pamiętam się nazywa, właśnie z syndykatu naszego operatora kochanego. I opowiem wam małe co nieco w następnym filmiku z Hardline'a odnośnie tejże broni. Ale właśnie jeżeli chodzi o te pozostałe, o te typu M16, M416, G36, jak dobrze pamiętam, tam chyba też jest, to słuchajcie, strzelanie z tych broni jest, to jest masakra. To jest tak proste, że aż boli. Jeżeli ktoś nie jest w stanie tym czymś zabić, no to już nie wiem, czym powinien zabijać. I one niestety po raz kolejny, te pistolety maszynowe, zobaczcie, jak fajnie gra się, kiedy ma się tarczy na plecach. Te pistolety, przepraszam, te karabiny szturmowe znowu są po raz kolejny lepsze niż pistolety maszynowe na bliski kontakt. I jeszcze do tego pistoletem maszynowym musicie włożyć trochę amunicji, trochę dużo amunicji, do tego musicie, nie macie zbyt dużo pestek w tym pistolecie. I sprawa wygląda następująco, że karabinkiem szturmowym takim typu M16, M416 jestem w stanie zabić czterech chłopa bez przeładowywania. To jest trochę absurd, jak dla mnie. No ale jesteśmy w stanie coś takiego zrobić. Zobaczcie, jak Desert Eagle, Bolt Eagle czy Orzeł Bielik, jak mi się sprawdza. Tak więc, kurczę, no ja zawsze używam, znaczy zawsze, no ostatnio po prostu używam w tych grach typu FPS tych najgorszych broni. Ja staram się grać bardziej hardkorowo, żeby no kurczę, żeby się nie nudzić. No. Dlaczego ci wszyscy ludzie grają tymi karabinkami szturmowymi, gdy można fajnie się zabawić? To trzeba umieć jeszcze może, no nie wiem. Ja znajduję bardzo duży potencjał w niektórych broniach, czego zauważam, że inni nie widzą. I tak jak na przykład, gdzie uważam, że na przykład ta broń oczywiście jest beznadziejna, mówię tutaj o chociażby Uzi. Uzi jest beznadziejna jak cholera. Z tym, że są takie sytuacje, są takie mapy, na których warto jej używać. Everglades na przykład. Coś, co jest dziwne, Uzi jest najlepszą bronią z klasy pistoletów maszynowych do walki w dalekim zasięgu. To można naprawdę ściągać z naprawdę niezłych odległości, z tym, że trzeba pamiętać o tym, że trzeba włożyć mnóstwo, ale to mnóstwo amunicji. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, tak więc trzymajcie się. Cześć.